Za nami już od jakiegoś czasu okres transferowy w Metalkas drugiej Ekstralidze. Od tego chciałbym zacząć naszą rozmowę. Jak pan ocenia to, co wydarzyło się na rynku transferowym na zapleczu PGE Ekstraligi?
Dobrze oceniam, pozytywnie, troszkę się działo, dużo było niewiadomych, dużo też Witold Skrzydlewski dodał kolorytu oczywiście, jak już nie miał innych pomysłów, to <laughs> stwierdził, że rezygnuje i to dodało nam dużo, dużo nam kolorytu i emocji, no bo nie wiedzieliśmy do ostatnich dni, jeszcze niedawno, co się wydarzy z łódzkim żużlem. Więc to wszystko biorąc pod uwagę, to, że Unia Leszno właściwie będzie jeździć w Metalkas drugiej Ekstralidze z składem ekstraligowym. Może nie był to najmocniejszy skład ekstraligowy, ale jednak skład, który w większości zawodników był właśnie na poziomie pierwszej ekstraligi. I to raczej wydawało się, że kluby w pewnym momencie, czy reszta klubów odpuści w pewnym sensie i stwierdzą, że siła Unii Leszno jest tak mocna, że nie ma sensu tutaj licytować się z zawodnikami, brać poważne kolejne nazwiska, bo może to się nie udać, ta rywalizacja z Unią Leszno, ale mam wrażenie, jak Unia Leszno chyba tym ostatnim akcentem w postaci Josha Pickeringa dała taki sygnał, że jednak nie bierze samych gwiazd, bo myślę, że gdyby tam się pojawiło nazwisko na przykład Chrisa Holdera, czy ktoś tego typu z taką mocną ekstraligową przeszłością, no to myślę,
Myśli pan, że to mogło ostudzić jakby zapędy innych klubów, gdyby ten piąty zawodnik był mocniejszy?
sądzę, że tak. Takie było przekonanie w klubach też, że może w tym roku nie ma sensu, lepiej budować tę kubkę w budżecie i zaatakować w kolejnym roku. Ale to wszystko raczej spowodowało, że wcale tak się nie działo. Po przykładzie Polonii Bydgoszcz, po przykładzie Stali Rzeszów można zobaczyć, że tam raczej próbowano nawiązać do poziomu Unii Leszno niż bać się siły Unii Leszno na dzisiaj.
Na papierze według pana Fogo Unia Leszno jest najsilniejsza, czy jednak Abramczyk Polonia Bydgoszcz po dojściu Szymona Woźniaka ma teoretycznie lepszy skład? Jak pan to widzi? Jaka jest pana subiektywna ocena?
Nie jestem w stanie wskazać tutaj, czy Unia Leszno jest mocniejsza na papierze, czy Polonia Bydgoszcz. Za Unią Leszno może przemawiać to, że jest to kolejny rok podobny skład. Janusz Kołodziej, Grzesiek Zengota, Ben Cook, Nazar Parnicki i juniorzy tu właściwie są w dalszym ciągu ze sobą, znają się już doskonale. Do tego Rafał Okoniewski, ten sam menadżer, ale akurat w Polonii Bydgoszcz na tym stanowisku też się nic nie zmieniło. Polonia Bydgoszcz będzie potrzebowała troszkę czasu, żeby się zgrać, bo nowe postacie, te najmocniejsze, Łoktajew czy Szymon Woźniak, na pewno będą potrzebować trochę czasu, żeby poznać tor, zgrać się z kolegami, nawiązać takie odpowiednie relacje, żeby to przenosiło się na tor, więc myślę, że za Unią Leszno może przemawiać jakby ta kontynuacja. No, o znajomości toru własnego to nawet nie powinienem wspominać, ale to będzie ich olbrzymi atut. To widzieliśmy w ubiegłym roku, w tym roku, w ubiegłym sezonie na poziomie pierwszej Ekstraligi, że na torze w Lesznie największe zespoły, najsilniejsze miały problemy, mimo tego składu powiedzmy nie najsilniejszego Unii Leszno, to tam na tym poziomie pierwszej Ekstraligi zespoły miały już w pewnym momencie duże, duże kłopoty, więc ligę niżej to na pewno od początku będzie bardzo mocny atut tej drużyny akurat, ale sezon będzie długi i wiemy, że te najważniejsze rozstrzygnięcia będą na końcu, więc to z kolei przemawia na korzyść właśnie tych innych zespołów, jak Polonia Bydgoszcz czy Stal Rzeszów na przykład.
Zanim Janusz Kołodziej zdecydował się na pozostanie w Unii Leszno w Metalkas drugiej Ekstralidze, mówił pan, że będzie to uzależnione od kilku czynników, że będą pewne warunki. Jednym z nich było zbudowanie składu, który szybko wróci do PGE Ekstraligi, składu, który da taką gwarancję. Czy ma pan poczucie, że ten skład daje gwarancję, czy jednak jesteście z Januszem trochę rozczarowani, jak przebiegł ten okres transferowy w Lesznie?
Tak nie do końca pasuje stwierdzenie zanim Janusz zdecydował, bo on nigdy <laughs> chyba nie zastanawiał się właściwie. Oczywiście, że chcieliśmy, żeby drużyna była mocna i żeby Janusz czuł, że klub, prezesi, właściciele Janusza wciąż chcą, bo gdyby usłyszał nawet nie wprost, ale poczułby, że no, z jakiegoś powodu Janusza nie chcą widzieć w Lesznie, to pewnie zacząłby się poważnie zastanawiać, czy musiałby się zastanawiać nad zmianą klubu, jednak to wszystko, co się działo w Lesznie po zakończonym sezonie i budowa składu, ale też sam Janusz poczuł w tych rozmowach, że jest po prostu traktowany bardzo poważnie i tutaj nie było żadnych ani wyrzutów, ani powrotów do tej najświeższej przeszłości, że z jego winy to się wydarzyło, mówię o spadku. Absolutnie. Była tylko myśl o tym, co zrobić dalej. Janusz był tym najważniejszym akcentem, tak się czuł i dlatego tutaj nie było żadnej dyskusji, a zatem szły też kolejne nazwiska, które powodowały, że można było sądzić, że skład będzie bardzo mocny. No leszczyńscy właściciele trochę przyzwyczaili do tego, że nie idą taką sztampą i nie szukają tylko wśród tych kilku nazwisk, ale gdzieś tam trochę szerzej. I tak było z Benem Cookiem, okazało się, że mieli rację. Tak jest teraz też z Joshem Pickeringiem, który według całego managementu leszczyńskiego powinien wejść na bardzo wysoki poziom, więc zobaczymy, czy tym razem znowu będzie to taki strzał w dziesiątkę. Może tak być, bo to ani nie najwyższy poziom, a zawodnik bardzo uzdolniony, więc dosprzętowiony, czujący, że ktoś na niego stawia, to faktycznie na tym poziomie może być czołowa postać ligi po prostu.
Jesteśmy w ostrowskich mediach, więc słowo o Arged Malesie Ostrów. Duże zmiany zaszły w tym zespole po, co by tu dużo mówić, nieudanym sezonie, bo drużyna nie zdołała awansować do PGE Ekstraligi. Teraz nikt o chęci awansu nie mówi. Celem jest faza play-off. Jak ocenia pan ten zespół, który został zbudowany w Ostrowie, o co on realnie może pojechać?
Właśnie kilka dni temu Norbert Krakowiak dzwonił i mówił o takim pozytywnym odbiorze i ma nadzieję ogromną na to, żeby odbudować się. To stwierdzenie lubimy używać. Na pewno będzie liczył na to, że dzięki regularnej jeździe wejdzie na swój najwyższy poziom. To jest drużyna absolutnie nieobliczalna i myślę, że Ostrowianie będą bić się z najlepszymi. Mariusz Staszewski, ten cały trzon zawodników, wracający Oli Bertson, który właściwie wraca jak do siebie, to wszystko powoduje, że to będzie bardzo mocny zespół i też będą na pewno bazować na własnym torze, chociaż to Różnie bywało z tym własnym torem, ale też chyba tak to funkcjonowało, że z silniejszymi zespołami ostrowianie radzili sobie na własnym torze lepiej niż z tymi, z którymi mieli swobodnie wygrywać, więc Mariusz Staszewski generalnie myślę, że już ma tyle doświadczeń i na tym najwyższym poziomie z zespołem ostrowskim i ligę niżej, że teraz ma tych wniosków, myślę, ogrom i może jest to ten moment, żeby znowu być w czołówce. Nie widziałbym żadnych przeszkód. Jeśli znowu juniorzy będą taką wartością dodaną, a tak może być, że znowu ostrowscy juniorzy, jestem przekonany, że tak będzie, bo tak jest zazwyczaj, będą jednymi z najsilniejszych w lidze, no to będzie to zespół, który będzie tym faworytom, o których wspominaliśmy wcześniej, po prostu mocno przeszkadzał.